Witajcie ponownie, moi przyjaciele. Jest 30 grudnia, wtorek. Szczęśliwego wtorku dla was i szczęśliwego końca roku. Czas wszystko podsumować, ale jeszcze nie na moim kanale, bo dziś przygotowałem dla was listę filmów Rosjan i Ukraińców. Głównie Ukraińców. Zestrzeliwanie dronów first person view, które nurkują na nich. Niezwykle szybko. Rozmawiamy o prędkościach ponad 100 km/h, a oni je zestrzelili. To niezwykle trudne zadanie i dziś będziemy tego świadkami. Jak w Mad Max. Na drodze gniewu spryskujesz zęby srebrem, mówisz bądźcie świadkami i zestrzeliwujesz first person view. No, nie do końca. Pierwszy film, który pokażę, to szkolenie z zestrzeliwania dronów first person view, by dać wam perspektywę. To jest teraz część szkolenia piechoty. Jeśli jesteś nowoczesną armią, NATO, Rosją czy Ukrainą, jakakolwiek to armia, to powinno być częścią twojego szkolenia jako piechur. Umiejętności zestrzeliwania nurkującego drona first person view. Zobaczmy, jak się do tego szkolą. Teraz testowe strzelanie do first person view. Strzelamy w obrębie ładunku antydronowego i zamierzam użyć zwykłego naboju myśliwskiego. Naboju myśliwskiego. Zazwyczaj używają śrutu, nie tego bardzo drobnego na ptaki, tylko grubego śrutu, właśnie takiego. Hej, po co to tłumaczę? Wszyscy wiecie, czym jest śrut 36 gramów. Ja wam tu tłumaczę, co to jest śrut. Wybaczcie mi, przyjaciele. Półautomatyczny. To jest sztucer myśliwski z tłumikiem. Tak, są teraz bardzo powszechne w drużynach piechoty. Większość, jeśli niektórzy żołnierze mają strzelby podwieszane, inni mają sztucery myśliwskie, a jeszcze inni mają tylko strzelby z magazynkiem. Te nowe, nowoczesne, ich jedynym celem jest zestrzeliwanie dronów. Niektórzy są w tym lepsi, więc dostają to zadanie. Teraz jesteśmy atakowani przez first person view i naprawdę próbuje nas trafić. First person view poleci w ich stronę. Oczywiście bez materiałów wybuchowych, ale poleci tak szybko, jak to możliwe i jak najbliżej nich. Oczywiście uderzy w ziemię, a nie w nich, ale oni położą na górze puszkę wody albo jakiś napój energetyczny Mojo. Więc jeśli to jest ładunek, jeśli ten napój ma w sobie dziury, to znaczy, że udało im się go zestrzelić. Zróbmy to. Jeden ma kałasznikowa, drugi ma tę strzelbę myśliwską i wchodzi do środka. Wszedł dość powoli swoją drogą, a oni i tak go nie trafili. Nie przeszedł całkowicie na wylot.
Ja czoło. No wyobraź sobie, gdybym był twardy jak ten bliat.
Trafili to tylko jednym małym śrutem z naboju, ale to tylko pokazuje, jakie to trudne. Dwóch facetów strzelało na pokazie, dron był wolny, a trafili go tylko jednym śrutem.
To nie jest łatwe, na filmach wygląda na proste, ale wcale takie nie jest. Dobrze, więc od razu przejdźmy do prawdziwych sytuacji bojowych. Zaczynamy od 225. Brygady Szturmowej Armii Ukraińskiej. Na pace ciężarówki zakładam, że to zwykła ciężarówka. Na jej górze widzimy bańki walki elektronicznej, czy jakkolwiek chcecie je nazwać. Każda z tych wypukłości to inna długość fali zakłóceń, więc zagłuszacz może blokować całe pasmo częstotliwości. To możliwe, ale są bardzo duże, energochłonne i mocno się nagrzewają. Więc zazwyczaj robi się tak, że każda z tych różnych wypukłości zakłóca inną wąską częstotliwość, więc jeśli Rosjanie użyją innej częstotliwości albo drona przewodowego, to nie zostanie on zakłócony. Nie da się po prostu zrobić jednego dużego zagłuszacza, który zakłóca wszystko. To tak nie działa, więc właśnie masz te zagłuszacze, ale nadal musisz zestrzeliwać first person view i właśnie to robią. Są z tyłu, a jeden facet ma specjalnie do tego strzelbę. Zauważ, jak szybko się tym zajmuje. Zacina się przy pierwszym strzale. To nie jest dobry znak. Szczerze mówiąc, nie chcę nikogo dyskredytować, ale jeśli chodzi o zestrzeliwanie first person view, musisz być tak zżyty ze swoją strzelbą, tak blisko, że mógłbyś strzelać z zawiązanymi oczami i nadal trafiać. To znaczy ten facet trochę sobie z tym nie radzi. Ale oczywiście to bardzo nerwowa sytuacja i rozumiem to. Nie jestem tu, żeby to podważać. Wygląda na to, że nie jest zbyt dobrym przyjacielem. Zobacz, jak trochę szarpie. Nie jest najbliżej swojej strzelby, ale myślę, że w końcu do niej dotrze. Teraz jadą dalej, zestrzelili first person view, który znajdował się na dachu auta, prawdopodobnie w trybie uśpienia. To coś w rodzaju zdalnej miny używanej przez Ukraińców i Rosjan. Na przykład umieszczają drona na bardzo uczęszczanej trasie zaopatrzenia. A potem dron automatycznie się wybudza, jeśli wykryje ruch i powiadamia operatora drona. Operator nie zdążył podejść do ekranu. Dron zniszczono na dachu samochodu. Teraz widzą kolejnego drona. Właściwie myślę, że ten teraz ich śledzi. I próbują go zestrzelić. I znowu natychmiast się zatrzymują. Widać, że ma trochę problemów ze swoją strzelbą. Musi usunąć łuski. Chyba może nie jest naoliwiona, może jego ruchy nie są zbyt precyzyjne, albo... Sam nie wiem. Powiedz mi, hej, nigdy w życiu nie strzelałem ze strzelby.
Co ja tam wiem? Okej, ale masz pojęcie, jak trudna i stresująca jest ta praca. To jest praca piechura. W dzisiejszych czasach nie ma czegoś takiego, że wojna elektroniczna zablokuje wszystko. Nie istnieją drony przewodowe całkowicie odporne na zakłócenia, niezależnie od kraju pochodzenia. Więc będzie musiał być żołnierz piechoty, który zestrzeli tego drona. Kiedy dron pokonuje ostatni odcinek, tak to właśnie wygląda. To jest teraz nowy sposób prowadzenia wojny. W następnym filmie to naprawdę dziwne, ponieważ nie mam do tego żadnego kontekstu. To ukraińscy żołnierze w cywilnych ubraniach, z karabinami automatycznymi z amunicją smugową, strzelający do rosyjskiego drona first person view, który porusza się podejrzanie wolno. Bum! Gotowe, wielka eksplozja. Ten facet jest bardzo szczęśliwy. Spójrz na jego twarz. Właśnie zrobił coś niesamowitego. Przepraszam, nie mam kontekstu. Ci mężczyźni są w cywilu. Ten strzela bardzo dobrze. Spójrz na postawę, ładna i stabilna postawa, bez paniki. Krótkie serie po 2 lub 3 strzały i ma amunicję smugową. Więc jeśli wiesz coś więcej o tym kontekście, proszę, powiedz mi. Mówiąc o dronach, to właśnie temu poświęcam ten film i moją książkę 8 misji na Ukrainie. Przeczytam wam kilka zdań z książki. Dzięki wam przekazaliśmy drony, bo wsparliście nas finansowo. Kupiliśmy setki dronów kamikadze i przekazaliśmy je ukraińskiej grupie Alfa Służby Bezpieczeństwa oraz siłom specjalnym. A przy jednej z tych akcji niektórzy darczyńcy chcieli, żeby imiona ich córek, synów i kotów były na dronach. Nie żartuję. Jeden ojciec polecił napisać imiona 5 dzieci na dronach, a inny mężczyzna kazał wypisać imię kota na 10 z nich. Wyobraź sobie, że rosyjski żołnierz mógłby zginąć z powodu drona nazwanego imieniem dziecka albo kota. Ten kot nazywał się Felix Kot i pamiętam, że faktycznie wypisałem to imię na 30 dronach. To było szaleństwo. Wyobraź sobie elitarnych alfa wojowników, najlepsze siły specjalne Ukrainy. Dostają te first person view, daje im je, a na każdym dronie jest Felix Kot. Dużo takich zabawnych historii. Idź kup tę książkę. Szczerze mam problem z jej sprzedażą. Nie wiedziałem, że to trudne, więc poszukaj linku do książki w opisie. Za kilka dni dotrze do Ameryki, Europy i wszędzie. Dziękuję wam, moi przyjaciele. Kolejny film wkrótce. Ukraiński żołnierz, zwróć uwagę od razu na jego spokojne zachowanie, ładuje swoją strzelbę. Jest napisane, to Remington 870. Jeśli znasz tę strzelbę, napisz w komentarzach. Nie wiem nic o Remingtonie 870, ale zwróć uwagę na jego słuchawki. To nie są, zgaduję, że to są aktywne, aktywne słuchawki, ale mimo to zdejmuję je. Bo jeśli twoim zadaniem jest słyszeć drony i je zestrzeliwać, musisz usłyszeć ich wysoki dźwięk. Słuchawki. Najlepiej wyciszyć wysokie tony pola bitwy. Niskie nadal słyszysz. Ale on musi najpierw usłyszeć ten wysoki dźwięk drona.
Kiedy go usłyszy, musi zareagować. Dlatego słuchawki są odsunięte. Słucha, widać go, jak słucha, celuje. Ostrożny, celny, nie spieszy się. Jeden strzał, jedno trafienie, świetnie wykonane. Teraz ściąga drona, ponieważ jest daleko od jego okopu, ściąga go tutaj. To jest naprawdę świetnie wykonane i oczywiście trzeba trochę potańczyć z dronami. Dobra robota, mój człowieku. Znów, myślę, że za mało się o tym mówi. To jest teraz prawdziwa praca w piechocie. Jesteś członkiem drużyny, a jedna osoba odpowiada za zestrzeliwanie dronów first person view, robi się w tym naprawdę dobry, dlatego to jemu powierzą tę pracę. Jeśli jesteś w drużynie NATO, jeśli jesteś chińskim żołnierzem w drużynie, nieważne kim, to jest jedno z zadań jednego z ludzi w drużynie. To nowe stanowisko, którego 2 lata temu nie było, teraz już istnieje. To jest reinwencja prowadzenia wojny na naszych oczach. To jak podczas I wojny światowej, kiedy karabiny maszynowe zmieniły wszystko. Pojawiły się nowe doktryny. Teraz znowu mamy nowe doktryny. First person view są jak karabiny maszynowe podczas I wojny światowej. Trwale zmieniły doktrynę ofensywną i defensywną. Odwiedźmy ukraińskich żołnierzy na szybko jadącej pace ciężarówki. I mają ten czek zapewniony. Sprawdź kraj. Zapewniony. Bren, dwa karabiny maszynowe to są karabiny szturmowe. Bren, dwa kalibru NATO, 5,56 i strzelają do first person view. Na nagraniu widać, jak pocisk go trafia. Zauważ też prędkość ciężarówki i wyboje. Jeśli próbujesz celować w szybko poruszającego się małego drona, a ciężarówka jedzie 70-80 km na godzinę i podskakujesz na niej, to naprawdę trudno jest w coś takiego trafić. Bum! Widziałeś to? To naprawdę małe? Wróćmy trochę, zobacz, dron wchodzi i jest mały błysk albo jakiś odłamek na górze. Ktoś to trafił. Teraz myślę, że jest 5 metrów dalej. Dron traci sterowność i spada w krzaki 2 metry dalej. Tak to się robi i oni są z tego naprawdę zadowoleni. Spójrz, pocisk znowu go trafił, żeby tylko pokazać, jakie to trudne. Żołnierze odpowiedzialni za strzelanie z broni muszą być w tym przynajmniej dużo lepsi ode mnie. Zgaduję, że od ciebie też. Poza tym robią to prawie codziennie, a mimo to nie mogą trafić w te drony, bo to jest cholernie trudne. Teraz przedstawiam wam Swobodarację, czyli Ochotniczy Legion Rosyjskich Bojowników walczących po stronie Ukrainy. To jest rosyjski Legion Ochotniczy, Wolna Rosja. Ten facet strzela do rosyjskiego drona światłowodowego. To bardzo hollywoodzkie, a to ostatni moment. Oddaje jeden strzał i dron traci manewrowość. Patrz, nurkuje w jego stronę, jeden strzał, bum! I chybia dosłownie o włos. Tutaj zgaduję, że to 1,5, może 2 metry.
To jest w stylu Johna Wicka. To jest w zwolnionym tempie, ale dron nadlatuje. One czasem nadlatują z prędkością 100 km/h, więc to musi być bardzo szybkie. Bierzesz to. I oddał tylko jeden strzał. Ten wojownik. Legendarne refleksy. Teraz, ten kolejny filmik, moi przyjaciele, gdybym to powiedział lub dał taki tytuł, nikt by nie uwierzył, ale mam nagranie. Amerykański bojowy wóz piechoty Bradley zestrzelił rosyjskiego drona First Person View działkiem 25 mm. Spójrzcie. To brzmi niewiarygodnie, ale mamy nagranie. To jest rosyjski dron, a to jest Bradley. Bum. Eksplozja. Czy da się zestrzelić drona First Person View 25 mm działem z Bradley'a? To się zdarza raz na jakiś czas. Wątpię, by powtórzyło się w tej wojnie. To zdarzyło się tylko raz. I mamy spokój na 10 milionów lat, bo takie są szanse. To niemożliwe, ale właśnie się wydarzyło. Oto żołnierze ukraińskiej 93. Brygady, znów jadący na pace ciężarówki. Dlaczego tak często widzimy taki obrazek? Ponieważ te ciężarówki to zazwyczaj są cywilne pojazdy, dostarczyliśmy ich wiele brygadzie zwiadowczej, daliśmy im te ciężarówki, montują systemy walki elektronicznej, przewożą żołnierzy i zaopatrzenie, wykonując kursy wielokrotnie w ciągu dnia. Czasem z tyłu są żołnierze, jeden lub dwóch ze strzelbami, których zadaniem jest zestrzeliwanie dronów podczas jazdy ciężarówki. To jest szaleństwo. Dlatego tak często widzimy tę scenę. I znowu, to samo dzieje się tutaj. 93. Brygada. Widzieli drona. Jest też ciemno, naprawdę trudno, ale niebo jest trochę oświetlone, dając im wystarczająco dużo światła, żeby mogli zobaczyć tę czarną plamkę zbliżającą się do nich. I bum! Naliczyłem w sumie nie więcej niż 10 strzałów. I jest połączony z krzakami. Właśnie uratował życie wszystkim żołnierzom, którzy byli w tej ciężarówce. To szaleństwo. Każde udane zestrzelenie drona to ocalone życie. To jest szaleństwo. Tak, teraz mamy ochotnika walczącego dla armii Ukrainy. To jest ochotnik Denis, Kristop albo Holender. Nazywa się Sein i ewakuuje ukraińskich cywilów na wschodnim froncie, podczas gdy rosyjski dron próbuje się do nich zbliżyć. Ten ochotnik ma coś takiego. Wybaczcie mi brak odpowiednich słów, on ma coś takiego. Pozwólcie, że sprawdzę, czy to jest podlufowy. Myślę, że to jest podlufowy. Proszę, powiedzcie mi, że się mylę. Co to za broń? Czy to po prostu karabin z podlufową strzelbą? A może to jest jakaś strzelba sama w sobie?
1, 2, 3. I dron eksplodował na jabłoni. Chyba znowu przegrał. Napęd traci sterowność po tym, jak jedna ze śrucin trafia w śmigło czy coś takiego i wtedy eksploduje. Uratowanie życia tego ochotnika, a życie cywila też było tam. To była, wydaje mi się, starsza kobieta. Pozwól, że zobaczę. Wygląda na starszą kobietę. Tak więc życie uratowano. To były wszystkie sukcesy z zestrzeleniem dronów. Teraz zobaczmy porażki. Nie ma ich zbyt wiele. Umieściłem je tutaj. Cóż, pierwszy pochodzi z rosyjskiej armii. To właściwie nie porażka, lecz sukces. Zestrzelili tego drona, ale myślę, że ten dron jest jak latająca mina Claymore. Ukraińcy i Rosjanie obaj go używają. To dron, który możesz sam zdetonować. 5-10 metrów od celu. Celując w żołnierza, więc te małe odłamki albo fragmenty lecą w stronę żołnierza. Więc jeśli zestrzelisz takiego drona, ale niewystarczająco daleko, nadal możesz zostać trafiony. To może być jeden z tych momentów. Spójrz, nadlatuje bardzo szybko. Widziałeś? Widzisz, jakie one są szybkie? Jak zestrzelić coś takiego ogniem automatycznym? Wow! To jest, znaczy, udało im się to zestrzelić, ale zgaduję, że szczątki, tak. Skoro to wybuchło tam na górze, to szczątki. Promień wybuchu to jakieś 20 metrów, gdzie leci odłamek. Ktoś mógł zostać ranny, nie wiem tego, ale następny, Rosjanie na tyle wiesz, rosyjscy żołnierze. Od 2 lat używają tych chińskich wózków golfowych, jak je nazywamy. To Desert Cross 1000, jak zwał na Temu. Można je kupić za kilka tysięcy, są tanie i używane na froncie oraz w wojsku. To jest pojazd do przemieszczania piechoty. To nie jest opancerzony pojazd bojowy. To nie jest bojowy wóz piechoty. To jest golfowy wózek do przewozu piechoty. Jakkolwiek chcesz to nazwać. Siedzą z tyłu i próbują zestrzelić drona first person view strzelbą, tak jak Ukraińcy, dwóch z nich, ale nie wychodzi im to, bo dron trafia prosto w nich. A potem jest już tylko to, co po wszystkim. Dużo szczątków, dużo ognia, dużo fajnego Hollywood. Spójrz na te spadające szczątki. To bardzo hollywoodzkie i drogie do odtworzenia w filmie. Więc bierzesz rosyjskie nagrania wojenne z GoPro, używasz ich, coś nie wychodzi, trafia i wszystko płonie. A teraz, moi przyjaciele, pokażę wam ostatnie nagranie. Północno-koreańscy żołnierze, nieprzeszkoleni w zestrzeliwaniu dronów first person view, uczą się tego dopiero na polu bitwy. Jeden z nich próbuje zestrzelić drona, podczas gdy jego towarzysz stoi 5 metrów od niego. Ukraiński operator drona, bardzo sprytny, lata i bawi się swoją ofiarą, przelatując między północno-koreańskimi żołnierzami, podczas gdy jeden z nich automatycznie strzela, używając trybu auto.
Już możesz zgadnąć, co się stanie. Sprawdź. Ten facet strzelił. Korea Północna. Tak, to on. Dron znowu się wznosi, a ten Koreańczyk z północy, szalony facet z wielkim mózgiem, przypadkowo wyeliminował towarzysza, próbując zestrzelić drona. A teraz dron łączy się z ostatnim, więc to właśnie ten szalony gość tutaj. Wykonał zadanie, z którym dron sobie nie poradził, prawda? Więc trochę się pobawił, aż jeden z chłopaków zestrzelił kolejnego, a teraz dron przejmie pierwszego. Tak, to tylko pokazuje, co może się stać, jeśli naprawdę nie masz takiego szkolenia. I armie NATO tego teraz nie mają. To znaczy teraz to robią, ale wcześniej tego nie miały. To stanowisko właśnie się otworzyło. Jesteś członkiem drużyny w dowolnej armii NATO. Czy przeszedłeś szkolenie? Masz strzelbę? Przeszedłeś szkolenie? Jak zestrzelić drona first person view, nurkującego w twoją stronę z prędkością 100 km/h? Jeśli nie, to właśnie o takich rzeczach powinieneś poinformować swoich przełożonych. To jest nowa doktryna w każdej wojnie. A teraz, wszyscy. First person view drony są używane w Syrii, Izraelu, Ameryce Południowej, Kambodży, Tajlandii i na całym świecie. To jest nowy sposób prowadzenia wojny. Więc jeśli jesteś w armii NATO, tak jak ja, i zauważysz, że twoja drużyna nie przeszła takiego szkolenia, to wiesz, że trochę zostajecie w tyle. Ale moi przyjaciele, dziękuję wam za obejrzenie tego. Naprawdę lubię tworzyć te filmy dla was, a to jest przedostatni film w tym roku. Jutro nakręcę ostatni film w 2025 roku, a potem z radością wkroczymy w 2026 i będę dalej tworzył filmy dla was. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, proszę idź i zdobądź moją książkę 8 misji na Ukrainie. Zamówiłem ich za dużo, bo naiwnie myślałem, sprzedam je wszystkie.